I am yours, you are mine.
Cześć kochani, witam Was serdecznie i zapraszam Was dzisiaj na taki troszeczkę inny filmik na moim kanale. E, dawno nie było jakiegoś takiego fajnego tagu e, i znalazłam na brytyjskim e, YouTubie bardzo przyjemny, śmieszny i taki odstresowujący tag. E, pięćdziesiąt jeden rzeczy, które znajdują się w moim pokoju. E, każdy pokój, pokój każdej z nas jest taka nasza prywatna odskocznia, jest to takie nasze prywatne miejsce, e, ale jak już Wam mówiłam kiedyś, jestem trochę ciekawska i lubię czasem sobie w takie miejsca pozaglądać. Dlatego dzisiaj Wy będziecie mieli taką możliwość, żeby zobaczyć pięćdziesiąt jeden takich podstawowych rzeczy, przypadkowych rzeczy, które znajdują się w moim pokoju. Jest to oczywiście tak, więc na dole wypiszę wszystkich, których taguję, u których chciałabym zobaczyć ten filmik i chciałabym, żeby pokazali pięćdziesiąt jeden rzeczy, e, jakie znajdują się w ich pokojach. Także mam nadzieję, że miło spędzicie ze mną czas, przyjmiecie ten filmik z przymrużeniem oka, no i zaczynamy!
I am yours, you are mine. We are chasing summertime. I'll take your hand, you take mine. What a perfect summertime. Ooh, oh, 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 ooh, oh, oh, oh. What a perfect summertime. Ooh, oh, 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 ooh, oh, oh, oh. What a perfect summertime. Ooh, oh, oh, ooh, oh, oh, oh. What a perfect summertime. Ooh, oh, oh, ooh, oh, oh, oh. What a perfect summertime. Ooh, oh, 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 ooh, oh, oh, oh. What a perfect summertime. Ooh, oh, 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 ooh, oh, oh, oh. What a perfect summertime. Ooh, oh, oh, ooh, oh, oh, oh. What a perfect summertime. Ooh, oh, oh, ooh, oh, oh, oh. What a perfect summertime. Ooh, oh, oh, ooh, oh, oh, oh. What a perfect summertime. Ooh, oh, oh, ooh, oh, oh, oh.
What a perfect summertime. Ooh, oh, oh, ooh, oh, oh, what a perfect summertime. Ooh, oh, oh, ooh, oh, oh, what a perfect summertime. I am yours, you are mine. We are chasing summertime. I'll take your hand, you take mine. What a perfect summertime. Ooh, oh, oh, ooh, oh, oh, what a perfect summertime. Ooh, oh, oh, ooh, oh, oh, what a perfect summertime. Ooh, oh, oh, ooh, oh, oh, what a perfect summertime. Ooh, oh, oh, ooh, oh, oh, what a perfect summertime.